Okej, słuchajcie, moi drodzy. Ja muszę być akurat bardzo cicho. Bo w takim czymś za moment będzie grasowało pewien niepokojący potwór, który tylko czyha tylko za rogiem. Który będzie tylko czekać, aż zrobię jeden zły ruch. Ale dobra, już y, nadchodzi noc, bo w nocy dopiero się aktywuje cały ten klimat tego czy nowego biomu, którego możemy teraz znaleźć w Minecraft. Oczywiście to jest y, na potrzeby eksperymentu, którego możecie akurat odpalić. Więc okej, akurat zapada noc i musimy uważać. Więc cichutko. Musimy naprawdę dobrze uważać, gdzie my chodzimy. Nie wiem, kiedy boję się go spodziewać. Więc dlatego muszę być ostrożny. Gdzie ja chodzę? O! Dzień dobry! Ilgish or Spanish. Okej. Ja cię niby nie widzę, co? Chętnie mi się znowu się zabawił. Ale muszę gdzie indziej iść, wiesz. Zostań. Zostań tu. <laughs> Nie no, chciałem nabrać tego właśnie tego klimatu, a no, widzę, że bawimy się w ciuciu papkę, widzę. <laughs> Nie, to jest akurat y, taki No dobra, wiecie, to, to, ja już informowałem o tym nawet. Właśnie po tym jednym odcinkiem, którego akurat teraz link macie w karcie. Ja trochę ponarzekałem w ogóle, że to tak mało nowości mamy w tej obecnej wersji. No ale w sumie nie no, to w sumie jak już trochę już... Jak już w sumie sprawdzałem w ogóle, z czym to się je. Mm, nie no, w sumie nudziło mi się i w sumie trochę się z nim pobawiłem się i tak dalej, ale, ale nie no, w sumie to dałoby się jakoś tak fajnie nawet, ale... Ale naprawdę niektórzy by mogli faktycznie uznać, że to jest za mało i... I w sumie po co w sumie tak strzeżę w sumie tego biomu, skoro i tak aż tak dużo ciekawego w sumie nie ma. No prawdopodobnie może w nadchodzącej wersji, takim nadchodzącej aktualizacji jakby w wersji eksperymentalnej, może coś też ciekawego dostaniemy. Może jakąś strukturę, albo jakieś po prostu jakieś inne rzeczy, które można zgarnąć właśnie w tym nowym biomie. Kto to wie, może wiesz, jakieś ukryte skarby może na nas czekają. No i tak, jak ktoś nie wie. Chociaż tak mi się wydaje, że ktoś mógłby już od dawna ogarnąć. Ale tak pokrzywione to w sumie trochę taki niecodzienny mob. O ile to jest jakaś ciekawa mechanika, że właśnie jak się na niego nie patrzy, no, jak się na niego się patrzy, to to nic nam nie robi. To w sumie stoi wtedy bez ruchu. A jak tylko odwrócę wzrok, to mnie, o, to mnie od razu bije, no i się rusza. No. Wystarczy chociaż jedna sekunda nieuwagi i już mnie atakuje. Gdzieś on mi chyba... A tu jest! Hej, co? Chłopie, czegoś się spodziewał? Szczerze mówiąc, to oczekiwałem właśnie czegoś więcej i nawet, no, autentycznie byłem zawiedziony nieco właśnie taką zapowiedzią. I wiecie właśnie nad czym myślałem też, żeby jakoś rozmaicić ten biom? Można było właśnie, nie wiem. Na ten moment nic mi nie wpada w ogóle, jakimi rzeczami można było rozmaicić, ale już chyba wcześniej wspomniane ukryte skarby, które mogą na nas czekać. No, myślę, że byłoby nawet, myślę, warte uwagi. Ale na ten moment to nie ma aż zbyt dobrego potencjału.
No bo nie no, w sumie o ile sam fakt, że nawet potrafiłbym nawet zaakceptować w sumie tego nowego moba. Może właśnie ze względu na dosyć unikalną mechanikę. Ale nie jest chyba aż taki straszny, mi się wydaje, no bo... No i to jest... I to jest właśnie ciekawe i... I to, że do tego wniosku, że no bo... No bo w bezpośredniej walce chłop jest normalnie nieśmiertelny, no. Jak gdybym miał naprawdę jakimiś innymi metodami go ubić, to to nic nie da. Naprawdę. On jest autentycznie nieśmiertelny. Więc to jest akurat ciekawe w tym mobie. Nawet y, sama nawet konfrontacja z Wardenem, tak, y, sprawdzałem to, no i faktycznie też reaguje na niego to, że nawet się nie ruszał. Chociaż byłem ciekawy, jak taki drzewniak y, może pacho, y, ta, pachnieć. Ech, tak, y, drzewniak to jest akurat y, moja własna nazwa tego moba. Ja jak miał y, mówić skrzepie, skrzepiać, skrzepiać, skrze... Wiem, jakie polski potrafi być trudne w tym przypadku. Więc, więc wolałbym do niego mówić drzewniak. No bo jest w sumie taki w sumie z drewna. Więc właśnie, żeby... O Jezu, pozbyć się go na dobre. No to właśnie starczyło właśnie to jego serce znaleźć i rozwalić. E, tylko gdzie teraz to było? A to jest, dobra. E, tak sobie właśnie... Po tej głębsz, głębszej analizie to nie jest w sumie takie głupie, no bo... No bo tak samo jak było z Davym Jonesem, no czyli z postaci z Piratów z Karaibów, to właśnie też w bezpośredniej walce nie dało się go zabić. Tylko właśnie trzeba było jakby pff, prosto w serce, gdzie właśnie było ukryte oczywiście w skrzyni skarbów. Więc w sumie to ma jakiś sens. Żeby zachęcić nas jakby głębszego szukania jakby, jakby ty, no tego generalnie całego biomu, ale a jeśli to ma być wszystko, no po to jakby przychodzimy, to no nie wydaje mi się, żeby jakby to było wszystko. No nie wiem, wydaje mi się, że można było coś, nie wiem, faktycznie jakoś porozmaicić ten biom, żeby jednak no było jednak warte, no bo chociaż dobra. Może niepotrzebnie się czepiajmy, bo, bo przypomniajmy sobie, ee, jak wyglądał wcześniej Deep Dark, to czyli właśnie ten biom jakby w podziemiach też nie miało za dużo. Ale właśnie okazało się, że, ma, że właśnie w tym czasie jeszcze do, zaplanowali nam dodać Ancient City, co było tam już w ogóle już wtedy warte eksploracji. Więc myślę, że to nie może być w sumie wszystko, co może nam do oferowania dać nam ten biom. No chociaż wziąć pod uwagę, że jednak Deep Dark yy, No nie był ciekawy do rozmaicenia, a okazało się, że jednak Mojang uznało, że, że dodadzą nam właśnie Ancient City, gdzie było nawet warte, myślę, właśnie eksploracji, no bo były nawet takie unikalne dropy. Więc jak do tego podejdą w tym przypadku, czy dodadzą nam też coś, nie wiem, coś innowacyjnego, coś co byłoby warte przychodzić akurat do tego biomu, czy będzie jakaś tam akurat osobna struktura? No, myślę, że na struktura to byłoby nawet całkiem ciekawe, żeby tam iść. Nie wiem, dajcie znać, co myślicie o tym mobie i generalnie tym biomie, no bo o ile w sumie może być takie no, dosyć klimatyczne, bo takie, wydaje się trochę takie uschnięte, takie trochę takie wymarte, tak jak, jakby tak jakbym miał e, <laughs> ująć, ale wydaje mi się, że to nie mogło być wszystko. Chociaż w sumie jak już, no, no widać, że jedyną różnicą właśnie między, yy, między tym, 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 tym drewnem, a z tym ciemnym, to różni się tylko wyłącznie ewentualnie kolorystycznie i tylko tymi rzeczami się się różni. Chociaż no, też wziąć pod uwagę jednak to, że chyba wcześniej był ten las ciemny dodany, a później był wtedy dodany leśna willa, więc myśliwe, że to nie... Więc możliwe, że to nie może być wszystko, co nam dodadzą i w tym biomie. Możliwe, że coś może być, nie wiem. Jakieś ruiny na przykład można było spotkać. Nie wiem, takie, taki mam pomysł, nie? Żeby dodać jakąś nową ruinę. Coś, co... Coś, co sprawi, że warto było iść. Ale też nie zapominając przede wszystkim, żeby nie unikać kontaktu wzrokowego właśnie z tym potworem. Choć co prawda wydaje mi się, że ze względu na to, ile nam zadaje przez y, jeden atak, to nie wydaje się aż tak straszny, ale więc nawet ten teren zbroi nie byłby już aż tak straszny, nawet mi się wydaje. No myślę, że gdyby tak nabić mu nieco więcej damage'u, którym by nam zadał, to myślę, że wtedy bylibyśmy mogli jakoś bardziej się go bać. Tak samo jak było z Wardenem, no, no co... Co nawet już autentycznie sprawia, że jednak y, wolę go jednak unikać niż z nim walczyć faktycznie. I ze względu na to ilość jego H P, no to faktycznie. Chociaż faktycznie Mojang poszło o to krok dalej i, i nawet faktycznie w bezpośredniej walce jest chłop nieśmiertelny. Co właśnie trzeba właśnie zniszczyć jego serce, żeby on wniknął. Więc powiem wam, no musi być naprawdę ciekawie, żeby naprawdę Więc wiecie. Więc możliwe, że możliwe, że będzie miało później na... Możliwe, że będzie miał większy potencjał może w przyszłych aktualizacjach. No, bo można było faktycznie wykorzystać coś więcej w tym biomie. No i no zobaczymy, może coś pokaże nam coś nowego, coś co będzie faktycznie warte ek- eksploracji i właśnie na to liczę. No dobra, to póki co taki spokojny, myślę, odcinek mi wyszedł. E, no, no taki początek chciałem zrobić taki klimatycznie, że taki wiecie, że wchodzę do dosyć tajemniczego nowego miejsca i powinien uważać, gdzie ja stopam. Nie, takie... Pff, chciałem tak rozmaicić, ale... Ale nie wiem, czy aż tak mi wyszedł. Chociaż w sumie myślę, że nawet gdy miał wyleć na niego azbest, to i chyba i tak by na niego nie działał. Nieważne, no, no chociaż i tak myślę, że... Eee, czy jest aż tak warte uwagi? A chociaż i tak pewnie zobaczę, że... Że jak będzie mało wyświetleń i tak dalej, mało łapy w górę, to i tak bym się pewnie nie zdziwił, bo... Bo ja to i tak pewnie z pewnością tak jak ja, większość byłby rozczarowany raczej, ale w sumie... Chociaż w sumie teraz tak myślę, czy nie powinniśmy jeszcze poczekać? No bo teraz tak dochodząc do wniosku, no bo Deep Dark na początku nie było, wiesz, nie miało jeszcze tak dużo ciekawych rzeczy. Tak samo jak z Ciemnym Lasem. Też po jakimś czasie wtedy dodano Leśną Willę. I jak w Deep Dark, Ancient City dopiero zostało jeszcze do wtedy dodane. Więc co będzie w tym? No to jeszcze zobaczymy. Możliwe, że dopiero pokaże nam coś więcej. Mam nadzieję, że dodadzą coś nam. Coś jeszcze ciekawego. Coś, co będzie warte eksploracji. No bo to ma potencjał, ale... No ale to zobaczymy, czy jak dobrze wykorzystają to. Eee, no bo myślę, że to byłoby nawet ciekawe zobaczyć coś ciekawego w tym biomie. No bo w sumie sam biom może nie jest aż taki zły. No dobra, można było jakoś w sumie jakoś inny kształt tego drzewa zrobić i tak dalej. Sam mob w sumie byłbym w stanie zaakceptować. No bo... Chociaż nie zmienia faktu, że nawet taką mechanikę mniej więcej już gdzieś stąd znam. Yy... No bo można znaleźć chyba faktycznie tu różnicę właśnie między drzewiakiem, a właśnie z tym jednym yy, potworem z S C P, co właśnie jest całkiem podobne, podobne działanie. Ale dobra. No zobaczymy, jak będzie się potoczyła ta nasza przyszłość Minecrafta. No bo teraz spokojnie tak myśląc, już wyciągając te wszystkie złe myśli, no to możliwe, że mając nadzieję, że to nie będzie wszystko. Nadzieja dla głupich. Ale, ale coś może z tego wyjdzie. To jeszcze zobaczymy.